Zaczynamy Czas Rodzinny!
Czas rodzinny!
Just as Joshua told the people, and the Bible does record. As for me and my house, we choose to serve the Lord.
Dzień dobry, witajcie w domu należącym do wydawnictwa The Bible Tells Me So i w kolejnym odcinku programu Czas Rodzinny. Dzisiaj będziemy mówić o byciu wymagającym wobec siebie. Ktoś, kto jest wymagający wobec siebie, jest zarówno autentyczny, jak i dokładny. Do wszystkiego, co robi, podchodzi poważnie i wykonuje to precyzyjnie. Nie jest też wścibski, czyli nie wtrąca się w sprawy, które go nie dotyczą. Myślę, że ta lekcja będzie dla nas bardzo ciekawa i pomocna. Najpierw jednak obejrzyjmy prace, które nadesłaliście po poprzednim programie. Wspaniałe prace. To były wspaniałe prace. A teraz nadszedł czas na puzzle. Czy zdołacie jako pierwsi swojej rodzinie odgadnąć, co one przedstawiają? Jeśli powiedzieliście papier kolorowy, to zgadliście. Świetna robota. W trakcie programu spróbujcie odgadnąć, jaki związek ma papier kolorowy z naszym dzisiejszym tematem, czyli byciem wymagającym wobec siebie. A teraz ciekawe, czy ktoś mi powie, na co nadszedł czas?
Nadszedł czas na werset z Biblii.
Zgadza się. Czas na werset z Biblii. Nasz dzisiejszy werset pochodzi ze Starego Testamentu, z Księgi Wyjścia 25:40. Uważaj, abyś uczynił wszystko według wzoru tego, co ci ukazano na górze. Uważaj, abyś uczynił wszystko według wzoru tego, co ci ukazano na górze. A teraz wasza kolej. Przeczytajcie ten werset ze swoją rodziną. Gotowi? Start! A teraz nadszedł czas na kolejną historię z panią Base. Dzień dobry, pani Base.
Dzień dobry, panie Harvey, i dzień dobry wam wszystkim. Dzisiejsza historia dotycząca bycia wymagającym wobec siebie nosi tytuł To nie twoje. Sara, zawołała z łazienki 12-letnia Joasia, czesząc swoje włosy. Trzymaj się z dala od mojej komody. Widzę cię w lustrze.
Siedmioletnia Sara szybko odsunęła rękę od komody siostry. O, dlaczego nie mogę pooglądać sobie twoich rzeczy? Twoje ubrania są dużo ciekawsze niż moje, narzekała Sara, wychodząc ze smutkiem z pokoju Joasi i udając się na dół do kuchni, gdzie mama przygotowywała obiad. Nie wyglądasz na zbyt szczęśliwą, córeczko, zauważyła mama. Co się stało? Ach, zaczęła Sara. Joasia właśnie przyłapała mnie, jak znowu grzebałam w jej komodzie. Wiem, że nie powinnam tego robić, ale nie mogłam się powstrzymać, to takie trudne. Masz, córeczko, powiedziała uprzejmie mama, podając Sarze talerze. Czy mogłabyś nakryć do stołu? Kiedy Joasia, Edek i Kuba zejdą na obiad, chciałabym wam powiedzieć o pewnym niepozornym, ale super potężnym słowie, które pomoże nam rozwiązać cały ten problem. Sara przestała na chwilę nakrywać do stołu i zapytała: o super potężnym słowie? Jakim? Wygląda na to, powiedziała mama z uśmiechem, że bardziej ciekawi cię ten temat niż sam obiad. Wiesz, że nie możemy zacząć jeść, dopóki stół nie będzie gotowy, prawda? A, tak, przepraszam, mamo, odpowiedziała Sara, ale pod nosem wciąż szeptała do siebie. Ciekawe, co to za słowo.
Wow, niepozorne, ale super potężne słowo. Ciekawe, co to za słowo. Możecie się tego dowiedzieć, drukując całą historię i czytając ją ze swoją rodziną. Dziękujemy pani Bates. Do zobaczenia następnym razem. Bardzo się cieszę, że już za chwilę przyjdzie czas na robótkę, ponieważ pani Mason pokaże nam, jak zrobić takiego motylka. Czyż nie jest on uroczy? Gdy go wcześniej robiłem, bardzo starałem się ściśle podążać za instrukcjami i dlatego wyszedł mi bardzo ładnie. A tutaj mam drugiego, którego zrobiłem wczoraj, a nie byłem wobec siebie zbyt wymagający i zrobiłem go niedbale, nie podążając ściśle za instrukcjami. Który z nich podoba wam się bardziej? Ten, którego zrobiłem starannie, czy ten, którego wykonałem niedbale? Mi bardziej podoba się ten, którego zrobiłem starannie, podążając za instrukcjami i będąc wobec siebie wymagający. O, właśnie przyszła pani Mason. Jesteście gotowi wykonać takiego motylka ze swoją rodziną? Dobrze, to miłej pracy. Proszę wejść, pani Mason.
Dzień dobry, panie Harvey, i dzień dobry wam wszystkim. Bardzo się cieszę, że znowu mogę być z wami. Zaczynamy kolejną robótkę. Dzisiaj zrobimy migrującego motyla.
Do robótki będziecie potrzebować żółty papier złóż tak, aby powstały dwa paski o szerokości około 5 cm. Odetnij resztę papieru, złóż kartkę w pół i przetnij kartkę na zgięciach, tak aby powstały cztery prostokąty. Sklej ze sobą końce każdego z nich, aby powstały ruloniki. Sklej ze sobą wszystkie ruloniki. Złóż w pół fioletowy papier. Narysuj jedno skrzydełko i wytnij. Przyklej ciało motyla do skrzydełek. Przyklej oczka. Złóż w pół różowy papier. Narysuj plamki, które umieścimy na skrzydłach motylka i wytnij. Przyklej je na skrzydełka. Przetnij drucik kreatywny na pół, jedną połówkę odłóż na bok, a drugą połówkę przetnij ponownie na pół. Zegnij u góry oba druciki, tak aby powstały czułki. Przyklej czułki z tyłu głowy motylka. Na jednym ze skrzydełek napisz werset. Świetna robota! Jesteście gotowi na piosenkę? Świetnie! Przywitajmy się teraz z panem i panią Woods. Dzień dobry pani i panie Woods.
Witajcie!
Witajcie! W Księdze Wyjścia Bóg dał Mojżeszowi bardzo dokładne instrukcje dotyczące tego, jak zbudować przybytek.
Każdego poranka, kiedy Mojżesz się budził, miał zapewne bardzo dużo do zrobienia. Dlatego musiał być wymagający wobec siebie i nauczyć się ściśle podążać za instrukcjami, które otrzymał od Boga.
Wy także, kiedy się rano budzicie, macie zapewne dużo do zrobienia, prawda?
Jest to wspaniała okazja do tego, abyście nauczyli się być wymagający wobec siebie i robili to, co macie zrobić, tak jak należy to zrobić i kiedy należy to zrobić.
Zgadza się. Tak jak Mojżesz, możemy nauczyć się, że
mam zrobić to i tamto też.
A gdy to robię,
nie ociągać się.
Mam zrobić to i tamto też, a gdy to robię, nie ociągać się.
Zęby, uczesać się, pamiętać, co dziś do zrobienia jest. Zabrać zeszyt z pracą domową i śniadaniówkę wziąć dziś tę kremową. Włożyć spodnie i znaleźć sweter, miejmy nadzieję, jutro będzie lepiej. Nie zgubię już do pary buta, gdy ładnie stawiam buty, a nie rzucam. I gdzie je mam, od razu wiem. Tak mogę dobrze zacząć nowy dzień, gdy tak szykuję dzień wcześniej rzeczy. Jestem gotowy, kiedy mi się śpieszy, choć się spóźnię, w mej gestii jest. Gdy współpracuję, świetnie czuję się. Mam zrobić to i tamto też, a gdy to robię, nie ociągać się. Umyć zęby, uczesać się, pamiętać, co dziś do zrobienia jest. Zabrać zeszyt z pracą domową i śniadaniówkę wziąć dziś tę kremową. Włożyć spodnie i znaleźć sweter, miejmy nadzieję, jutro będzie lepiej. Nie zgubię już do pary buta, gdy ładnie stawiam buty, a nie rzucam. I gdzie je mam, od razu wiem. Tak mogę dobrze zacząć nowy dzień, gdy tak szykuję dzień wcześniej rzeczy. Jestem gotowy, kiedy mi się śpieszy, choć się spóźnię, w mej gestii jest. Gdy współpracuję, świetnie czuję się.
A teraz czas poznać więcej członków naszej wspaniałej, wyjątkowej, wielkiej na cały świat rodziny. Dziś wybierzemy się aż do Kanady i poznamy kolejnych członków naszej rodziny WWW.
We are the Kroll family from Saskatoon, Canada.
Jesteśmy rodziną Król z Kanady.
I'm Tobias.
Ja mam na imię Tobias, to mój tata Maciej i moja najmłodsza siostra Nanette, moja mama Paula, mój brat Matthias i siostra Atalia.
This is my dad, Maciej. This is my baby sister, Nanette. My mom, Paula, my brother, Matthias, and my sister, Athalia. When we're
Kiedy jesteśmy na dworze, jesteśmy szczęśliwi i zdrowi.
we're happy and we always eat dinner together as a family.
Zawsze jemy obiad razem, całą rodziną.
One of our favorite dinner meals is baked chicken, roasted potatoes, and salad, which we call green power.
Jedną z naszych ulubionych potraw jest pieczony kurczak, pieczone ziemniaki i sałatka, którą nazywamy zieloną mocą.
It's simple and delicious.
Jest prosta i przepyszna.
We also love my dad's homemade Polish pickles and my mom's cheesy Colombian arepas.
Przepadamy także za domowymi ogórkami kiszonymi naszego taty i za kolumbijskimi plackami serowymi naszej mamy.
The sweet Polish chocolate for dessert.
A na deser zajadamy się polską czekoladą.
Pytanie od dziecka.
Hi, I'm Shasana from Tasmania, Australia.
Cześć, mam na imię Shasana i jestem z Tasmanii w Australii.
I would like to ask you a question.
Chcę was o coś zapytać.
What is your favorite season and why?
Jaka jest wasza ulubiona pora roku i dlaczego?
My favorite season is summer because we can go biking, hiking, and camping and swimming in the lakes.
Moją ulubioną porą roku jest lato, bo można wtedy jeździć na rowerach, chodzić na piesze wycieczki, jeździć pod namiot i pływać w jeziorze. Bardzo lubię być na dworze z moją rodziną.
I like being outside with my family. Thank you for visiting us today.
Dziękujemy, że nas dzisiaj odwiedziliście.
We are so glad that you are part of our wonderful worldwide family.
Bardzo się cieszymy, że jesteście częścią naszej wspaniałej, wyjątkowej, wielkiej na cały świat rodziny. A teraz czas nauczyć się czegoś o byciu wymagającym wobec siebie od Bożego stworzenia. No to idziemy na zewnątrz. Cześć, Ali!
Dzień dobry, panie Harvey.
Gdzie dzisiaj jesteś?
Jestem na dworze i przyglądam się ptakom. Kiedy widzimy latające po niebie ptaki, może się nam wydawać, że nie trzymają się one żadnych reguł. W rzeczywistości jednak muszą być wobec siebie bardzo wymagające, aby odlecieć na zimę na południe w idealnie odpowiednim czasie. Nazywamy to migracją ptaków. Ptaki migrują, bo gdyby zostały tu, gdzie są, byłoby im za zimno. Dlatego muszą na zimę lecieć na południe do ciepłych krajów. I wiecie co? Nie tylko ptaki migrują, robią to także niektóre motyle, które przelatują setki, a nawet tysiące kilometrów. Tak więc i ptaki, i motyle muszą być wobec siebie bardzo wymagające, aby odlecieć we właściwym czasie do właściwego miejsca. Czyż to nie jest niesamowite? Patrząc na Boże stworzenie, widzimy wyraźnie, że nie powinniśmy być niedbali ani niestaranni. Nie! Musimy nauczyć się być wymagający wobec siebie. Do widzenia!
Ten, kto jest autentyczny, jest solidny. Ten, kto jest dokładny, jest silny. Aby jednak być osobą, która jest wymagająca wobec siebie, musimy być zarówno autentyczni, jak i dokładni, ponieważ osoba taka podchodzi do tego, co ma zrobić poważnie i wykonuje to precyzyjnie. Kiedy prosimy o zrobienie czegoś osobę niedbałą, rzadko robi to ona na czas i zwykle wykonuje to niedokładnie. Ci jednak, którzy są wobec siebie wymagający, zawsze podchodzą do swoich zadań poważnie i wykonują je precyzyjnie i na czas. Tak więc podczas gdy jesteśmy młodzi, możemy uczyć się być autentyczni, dokładni i wymagający wobec siebie w tym, co mówimy i co robimy.
Cieszę się, że mogłem nauczyć się czegoś na temat bycia wymagającym, wymagającym wobec siebie, a nie wobec innych. Teraz możecie dokończyć dzisiejszą historię i dowiedzieć się, co to za niepozorne, lecz superpotężne słowo. Pamiętacie? Myślę, że spodoba wam się zakończenie tej historii. A my zobaczymy się następnym razem, kiedy poznamy nową historię w kolejnym odcinku programu Czas Rodzinny.
As for me and my house, we choose to serve the Lord.